<clears throat> Dzień dobry, witamy w Budvie, dzień 3. Jest bardzo dobrze. Idziemy na plażę.
Jest super.
<laughs> Jak się czujecie, dziewczyny?
My zajebiście.
One ogólnie takie nie średnio są, bo schlały się wczoraj mocno. My z Oskarem tu je ogarnia.
I będą zdychać na plaży.
My
Patrzcie na nas. My wczoraj chlałyśmy do białego rana.
Dokładnie, patrzcie na nas. Tak było.
To możemy iść. Ale nie wiem, gdzie idziemy. <laughs> Idziemy, moi drodzy, do naszego nowego hotelu. I ogólnie ja mówię, dobra, idziemy 4 minuty tylko drogi do domu, nie?
Do naszego super hotelu.
To jest górka, którą wchodziliśmy teraz. A tam idą nasi dwaj skasowani <laughs> koledzy, którzy... Patrzcie, co Filip ma w łapie. Czekajcie. Niech tutaj przyjdą. O, i tu sobie zjeżdża pan.
No i chyba widzi.
Patrzcie. Jest.
Zgubiliśmy naszych chłopów. To wcale nie tak, że chcemy ich zmęczyć.
Oni tak myślą, ale tak nie jest.
Oni tak myślą, ale tak nie jest.
My się sami zgubiłyśmy. Pozdro, pozdro.
Źle skręciłyśmy i tak wyszło. Ale za to
Nie, po prostu Weronika ma nieskalibrowaną GPS i pokazywało, że jedziemy prosto, więc zamiast skręcić w prawo i pójść prosto, poszliśmy prosto.
GPS-a i mi się gubi na mapie. I pójść prosto, okazało się, że no... Także trochę tak, ale za to, patrzcie, jakie mamy widoczki.
Co?
Vlogaski, cebulaski.
O, założymy kanał na YouTubie Vlogaski Cebulaski, dobra?
Oglądajcie nas.
Okej? Patrzcie, teraz się założę z Weroniką.
Co tydzień.
Zakładamy konto Vlogaski Cebulaski. Pozdro. I w ogóle zapomniałam, że nagrywam i tak... I są takie ujęcia na przykład, nie?
Kurwa, nie wchodźcie na te klify, my się prawie rozjebaliśmy tam.
Szynka. Przecież my tam byliśmy.
Się na waszą odpowiedzialność.
A dzień.
Zwykła droga. Go.
Moi drodzy, adventure, adventure. Idziemy po bardzo wszystkich kamieniach w laczkach, bo jesteśmy fajni. Pozdro. Jest ekstra. Patrzcie, jakie fajne drogi. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Jednak was nie puszczę. Ja PD, ręcznik ktoś zgubił. Jakie romantyczne. Darling. Jednak stwierdziłam, że chcę to nagrywać, patrzcie. Ogólnie nie chcę.
Ej. <laughs> Druga rana wojenna na tym wyjeździe.
Tam jest Jacob. Jacob żyje. Tam są takie fajne liny.
No, chyba wystarczy na razie. Emocji.
Idziemy.
Moi drodzy, przygoda. Są tak wielkie fale, że ta droga, którą szliśmy, to przejście, jest zbyt w falach, więc nie da się tamtędy iść. Więc musieliśmy pójść jakimś lasem. Sela skukutawa, meni lewas, meni tawa. I dalej nie znam tekstu.
Winem, pod winem, pod zielonym winem, hej, pod winem.
Pod winem, pod winem, pod winem, hej. Fal, nie ma fal, nie ma fal.
Fale góry. Teraz potrzebny jest żywioł wiatr.
Nie ma fal, nie ma fal, nie. Yeah.
Się zerwie, jak będzie ten torbą duża.
Tak.
Kliknąłeś? Aha. I tu, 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 tu. Cebula! Tu, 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 tu. Cebula! Możemy wyjść po drugiej stronie miasta na przykład, nie? Godzina 15:31. Wyszliśmy z dupy strony. Nie wyszliśmy tutaj, a z tego mostu do plaży, do Starego Miasta jest kilometr, a do naszego miasta jakieś, naszego miejsca jakieś 5. Kocham życie.
Proszę Państwa, przed Wami wystąpi chór Medici Cantantes pod dyrygenturą pani Magdaleny Wojtas. Chór działa przy najlepszej polskiej uczelni medycznej, Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu imienia Piastów Śląskich. Zanim to jednak chciałabym w imieniu Rady Miejskiej przeprosić, ponieważ prezydent Jacek Sutryk nie mógł być dzisiaj tutaj z nami.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Czy ludzie się na nas patrzą jak na debili? Tak, ale czy jesteśmy nimi? Nie, tak.
Cantantes, the choir of Wrocław Medical University, Wrocław, from Poland. Leader.
Chyba trzeba tańczyć, kochani. I skończył się teraz ten występ, festiwal cały.
I jednak dostaliśmy informację.
I przyszedł do nas typo i powiedział, nie, wiecie co, jednak nie 21, walić was w ogóle 20:30, pozdro, nie? I jest jakby 20:30. Jest 20:30, my dopiero stąd wychodzimy i są tak mili, że ten obiad, który dostaniemy, to pewnie będą jakieś kanapki czy coś, bo po prostu dostaniemy take out.
Bo możemy take away.
Bierzemy po prostu, dadzą nam jedzenie do woreczków, czy tam jakichś opakowań i nara, nie?
I jemy resztki.
Widzicie piękny posiłek. Jest to kotlet, mięsko, w sensie kotlet, surówka taka. Do tego jest jeszcze ziemniaczki i ciepły banan zagrzany od ciepłego mięska. I sztuce, o i chleb. Bardzo dużo chleba. I banany, i banany.
Masz kapustkę tam, żeby ten warzywek zjedz.
Moi drodzy, każdy jest bardzo szczęśliwy z tego, co dostał do jedzenia.
No i nagrywasz takie gówno.
Natalko, co myślisz o tej sytuacji?
Ten obiad, ten festiwal
Sprawił tak, że aż za nie mówiłam z wrażenia. Naprawdę, to jest wybitny, wybitny wyjazd i nigdy w życiu takiego już nie przeżyję. Naprawdę, będę go wspominać do końca życia.
Konkurs do dupy. Mielibyśmy Grand Prix z palcem w dupie. Dziękuję za uwagę.
Zamiast śpiewać na scenie, to śpiewaliśmy na schodkach.
Brak mi słów.
Nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza.